A wiecie, jak do Cher zwracają się nieznajomi? Pani Cher. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj, kiedy to oglądacie, jest pierwsze święto, ja to nagrywam w Wigilię, zaraz będę lepił pierogi, ale najpierw pomyślałem, że coś dla Was nagram. Niektórym Wigilia kojarzy się z ciepłem rodzinnego domu, z fajną kolacją, innym się kojarzy ze ściskiem żołądka, z nerwami, z krępującymi pytaniami od rodziny albo jakimiś dziwnymi komentarzami. I na kanwie tej drugiej historii, tej mniej pozytywnej, tak się zainspirowałem trochę do nagrania odcinka nie do końca związanego ze świętem, ale z tym, jak radzić sobie z toksycznymi ludźmi w pracy. Na szczęście w mojej historii zawodowej, która no, jest już dość długa, y, takich przypadków osób toksycznych jestem w stanie policzyć na palcach jednej ręki. Niemniej były to dość dotkliwe przypadki, a w jednym przypadku, za dużo przypadków w jednym zdaniu, nieważne, w jednym przypadku byłem liderem takiej toksycznej osoby i straciłem na naprawienie tej sytuacji mnóstwo nerwów i energii, po czym skończyła się po prostu zwolnieniem tej osoby, ale no, była to dla mnie bardzo gorzka, ciężka, ale też wartościowa lekcja. I tak sobie pomyślałem, że na bazie tych moich przemyśleń trochę Wam o tym opowiem. Oczywiście nie jest to jakieś panaceum na, na radzenie sobie z toksycznymi osobami. Bardziej to są jakieś moje takie rozkminy. Wiadomo, że każdy ma trochę inny sposób radzenia sobie w takich sytuacjach, ale być może poprzez to, czego ja się nauczyłem, po prostu zaczerpniecie coś z tej wiedzy i będziecie w stanie lepiej operować w takich skrajnie ekstremalnych warunkach w pracy. Oczywiście nie będę się dzielił tutaj szczegółami ani co to była za firma, ani co to była za osoba, bo po prostu nie ma to żadnego sensu, nie wnosi to nic do dyskusji, ale mogę Wam opowiedzieć o błędach, które ja sam popełniłem i, i po prostu co z tego wyniosłem, jaka, jaka to była dla mnie lekcja. Zacznijmy od tego, nie wiem, czy jest jakaś taka ogólna definicja, kim jest osoba toksyczna, ale myślę, że można to zaklasyfikować jako taką osobę, która manipuluje, która kłamie, która jest taka passive-aggressive w pracy w bardzo otwarty sposób, która ma skłonności do wyładowywania emocji na pracownikach, na współpracownikach, która ma huśtawki nastrojów, która ma skłonności do takiego gaslightingu, która nie wykazuje empatii wobec, wobec współpracowników. I co najgorsze, osoba, która nie potrafi przyjąć feedbacku, która bardzo agresywnie reaguje na feedback i która jest absolutnie niezdolna do zmiany swojego zachowania w pracy. Bo wiadomo, że każdy może się jakoś tam dziwnie zachować, ale w momencie, kiedy ktoś w taki normalny sposób nam komunikuje, że ej, to nie było w porządku, to dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi po prostu zareaguje, o kurczę, przepraszam, nie wiedziałem, nie, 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 nie było to moim celem, żeby cię tutaj urazić albo żeby tak to wyszło. Więc to jest normalna sytuacja, a w przypadku osób toksycznych mamy do czynienia z jakąś agresywną reakcją albo właśnie z jakimś gaslightingiem na zasadzie to ty jesteś jakiś emocjonalny, to jest twój problem, ja się zachowuję normalnie, jakieś takie wypieranie. I warto też zaznaczyć, że te rzeczy, które wymieniłem, czasami pojawiają się u wszystkich w jakimś stopniu, bo mamy na przykład gorszy dzień i mamy wszystko w nosie i nie chcemy z nikim gadać. Tak się zdarza, to nie czyni z nas osób toksycznych od razu. Tutaj chodzi o jakiś taki pattern, o, o coś, co jest powtarzalne, co dzieje się cały czas i ta osoba po prostu ciągle funkcjonuje w takich właśnie warunkach. I tytuł tego odcinka to jest jak radzić sobie z toksycznymi osobami w pracy, ale chyba moim takim pierwszym przemyśleniem jest to, że z takimi osobami ciężko jest jakkolwiek sobie poradzić. Można się ewentualnie ochronić jakoś, ochronić siebie przed, przed ich działaniem. Więc na podstawie tego mojego doświadczenia opowiem Wam, jakie ja mam sposoby, co, co wyniosłem z tej właśnie ciężkiej lekcji, o której opowiedziałem na początku odcinka, jak, jak po prostu chronię siebie, ewentualnie jak próbuję do, doprowadzić do, do, do rozwiązania tej sytuacji, jeśli faktycznie mam do czynienia z taką osobą toksyczną w pracy. A, jeszcze zanim zacznę, warto rozróżnić dwie rzeczy. Są osoby, których nie lubimy w pracy, jest to kompletnie normalne. Możemy się nie lubić, ale nadal być profesjonalni. Po prostu może mamy różne charaktery, różne podejście do różnych spraw, różne spojrzenie na świat, światopogląd. I to jest w porządku. Możemy się różnić i możemy nadal razem pracować i nie ma w tym nic złego. I to jest kompletnie inna sytuacja niż dealowanie z osobą, która jest toksyczna. To jest zupełnie inna para kaloszy i ta osoba po prostu yy, świadomie lub nie, ale działa na waszą szkodę. Wyczer- jest takim wampirem energetycznym, który po prostu wysysa z was energię, radość z tej pracy. Więc warto mieć to na uwadze, kiedy próbujemy jakoś zidentyfikować, z kim mamy do czynienia. Natomiast zasadą numer jeden, jeśli mamy do czynienia z taką toksyczną osobą, jest to, żeby unikać takich prywatnych rozmów, które nigdzie nie są udokumentowane. Jeśli pracujemy z tą osobą na projekcie, to na przykład rozmawiajmy z nią na projektowym kanale na Slacku, otwórzmy wątek, gdzie ona się może wypowiadać. Raczej nie piszmy do niej na privie, bo tego typu rozmowy właśnie mogą prowadzić do jakichś takich kwasów, do jakichś toksycznych sytuacji, do próby jakiegoś takiego naruszania naszych granic, a przede wszystkim unikajmy rozmów jeden na jeden, na przykład na Hangoucie czy, czy na Zoomie, gdziekolwiek się tam zdzwaniacie, bo wtedy już po prostu nic nie możecie zrobić, jeśli ta osoba będzie was tam obrażać, poniżać, jakoś atakować. Z defaultu jakby te rozmowy nie są nagrywane, więc no nic nie możecie zrobić. Jeśli ta osoba napisze wam coś na Slacku, możecie ewentualnie zrobić screenshot, żeby to jakoś udokumentować, ale warto też pamiętać o tym, że taka osoba może usuwać wiadomości, żeby właśnie to nie wypłynęło gdzieś dalej. Więc warto po prostu trzymać tę komunikację na profesjonalnym poziomie z waszej strony i robić wszystko, żeby mieć zawsze jakichś świadków. Jeśli już dojdzie do takiej sytuacji, że ta osoba na przykład wymusza na was, że musicie się zdzwonić jeden na jeden i nie wiem, przegadać jakiś projektowy temat, to pomyślcie, czy na przykład jest jakiś project manager albo jakiś deweloper inny, który mógłby z wami być na tym callu, tak żeby mieć jakąś trzecią osobę w razie co. Drugą zasadą, nie zawsze prostą do zastosowania, jest to, żeby po prostu trzymać się z daleka. Jeśli mamy wpływ na to, czy możemy z tą osobą pracować albo nie, to wybierajmy, żeby z nią nie pracować i oszczędzimy sobie wtedy mnóstwo nerwów, mnóstwo energii, mnóstwo czasu na rozwiązywanie jakichś problemów. Po prostu olejmy tę osobę i trzymajmy się od niej z daleka. Wiadomo, że nie zawsze jest to możliwe, tak jak w moim przypadku, no ja byłem liderem tej osoby, więc miałem trochę bardziej przesrane, ale wierzę, że są sytuacje, gdzie po prostu możemy unikać tej osoby jak tylko możemy. Z drugiej strony może być tak, i to jest chyba najgorszy scenariusz, że to wasz przełożony, wasza przełożona to osoba toksyczna. No i wtedy jest chyba tylko jedna opcja, spierdalać stamtąd, bo no nic nie zrobicie. W sensie ciężko jakoś wyjść z tej sytuacji, możecie ewentualnie zmienić zespół albo po prostu zmienić pracę. Jakby pamiętajcie o tym, że praca to jest tylko praca i żadna praca, żadna firma nie jest warta tego, żebyście tracili swoje zdrowie psychiczne i podupadali na zdrowiu psychicznym, więc po prostu uciekajcie. No ale jest też taki scenariusz, gdzie, gdzie nie możecie uciec, gdzie musicie z tą osobą pracować i musicie w jakiś sposób no, przetrwać w tych, w tych warunkach. Więc przede wszystkim warto się tak mentalnie przygotować. Z jednej strony, jeśli czeka nas jakaś dyskusja, wymiana argumentów z taką osobą, to po prostu bardzo dobrze się przygotujmy i jeśli wierzymy, że mamy rację w danej dyskusji, to po prostu sprawmy, żebyśmy mieli jak najwięcej tych faktów po naszej stronie. Wtedy powinno być trochę łatwiej. Z drugiej strony przygotujmy się tak psychicznie na to, że ta osoba będzie próbowała w jakiś sposób naruszyć nasze granice, będzie próbowała nas albo obrazić, poniżyć, umniejszyć nam. Zrozumienie, że ta osoba będzie działać w taki sposób, zidentyfikowanie tej sytuacji w taki właśnie sposób, być może pozwoli nam trochę inaczej patrzeć na tę osobę. Chyba Freud kiedyś powiedział coś takiego, że uświadomione znaczy leczące i w tym kontekście uświadomienie sobie, że ta osoba będzie nas atakować i nie mamy na to żadnego wpływu, może w nas coś zmienić tak, że się przygotujemy, że zrobimy sobie jakiś taki pancerz, gdzie te zabiegi niszczące naszą pewność siebie w tej rozmowie yy, będą po prostu bezskuteczne albo mniej skuteczne. I taka osoba te Czemu mówię ciągle techniczna? Chuj wie, nie wiem. I warto też mieć na uwadze to, że taka osoba bardzo często będzie balansować na granicy tak zwanego code of conduct, czy no, jakichś zasad firmowych, czy w ogóle zasad y, współżycia w firmie, że nie będzie to zawsze takie czarno-białe. Możliwe, że będzie to gdzieś na granicy naruszenia jakichś zasad i warto mimo wszystko zacząć reagować jak najszybciej. Zacząć od tego, żeby po prostu takiej osobie dać feedback, który prawdopodobnie nic nie da, znając życie. Tego typu osoby będą reagować agresywnie, tak jak już mówiłem, na taki feedback, ale być może coś się zmieni. Zawsze jest jakaś szansa i zawsze trzeba w to wierzyć, więc jeśli widzimy, że coś się dzieje, to reagujmy jak najszybciej, od razu. Nie czekajmy na drugi przypadek, nie pozwalajmy, żeby to się wydarzało częściej. Po prostu z miejsca mówimy: hej, słuchaj, to jest nie w porządku, nie zachowuj się tak, to mnie uraziło, możemy rozmawiać kulturalnie, nie musimy używać tego typu słów. Na przykład. Jeśli tego typu, jeśli tego typu metody, kurwa, mówię tego typu jak ten, Tiger Bonzo.
Tego typu, tego typu, tego typu.
Niestety jest spora szansa, że tak jak mówię, ten feedback w żaden sposób nie zadziała. Być może ta osoba nastawi się wobec nas jeszcze bardziej wrogo. No to mamy trochę przerąbane i jedyne, co nam pozostaje, to zacząć dokumentować to, co ta osoba robi. Robić, tak jak mówiłem, screeny ze Slacka, yy, mieć zawsze jakąś osobę jako świadka, jeśli dochodzi do, do takich rozmów one-on-one. Generalnie po prostu zbierać materiały, które później pozwolą nam eskalować tę sytuację lub, jak to się mówi po polsku, podpierdolić tę osobę. Tak, ja uważam, że generalnie w naszej kulturze podpierdalanie osób jest bardzo źle postrzegane. Wynika to pewnie z, z historii naszego kraju i tak dalej, gdzie po prostu kablowanie no, nie, nie popłacało, a i też było, było źle postrzegane. Natomiast już dawno wyszliśmy z tych czasów i w dzisiejszych warunkach, jeśli mamy do czynienia z jakąś osobą, która łamie nasze bariery, nadużywa nas w jakiś sposób w pracy, to mamy pełne prawo, żeby to gdzieś zgłosić. I ja sam miałem opory przed tym, żeby, żeby jakoś działać właśnie w tym kierunku, żeby eskalować, żeby zgłaszać to do przełożonych, do, no gdzieś wyżej, do H R-u i tak dalej, bo wydawało mi się to w jakiś sposób chamskie, niefajne. Yy, totalnie się już pozbyłem tego podejścia. Uważam, że jeśli ktoś jest chujem w pracy, to po prostu trzeba to zgłosić i tyle. I oczywiście nie jest to w żaden sposób przyjemne doświadczenie, być może będziemy czuli się z tym źle, ale nasze zdrowie psychiczne i nasz święty spokój jest po prostu dużo ważniejszy w tej bitwie, więc po prostu nie bójmy się eskalować, nie bójmy się zgłaszać. Jeśli faktycznie jest tak, że mamy rację, jeśli jest tak, że ta osoba faktycznie w taki sposób działa, a bardzo możliwe, że po zgłoszeniu dowiemy się, że inne osoby dawały bardzo podobne sygnały, no to wtedy dobra nasza, bo prawdopodobnie taka osoba po prostu wkrótce pożegna się z firmą. Jest to raczej taki gorzki odcinek, wiem o tym, że jest to bardzo smutny, przykry, ciężki temat, ale wydaje mi się, że warto o tym mówić i być może, nie wiem, tak trochę ku pokrzepieniu serc tutaj działam, żeby, żeby nie bać się dealować z takimi osobami na twardo po prostu, być asertywnym w tym wszystkim. I tego Wam życzę. Prawdopodobnie te spostrzeżenia, którymi się dzisiaj podzieliłem, nie są do zastosowania przy wigilijnym stole, ale z drugiej strony już to za nami, bo to było wczoraj. Mam nadzieję, że wszyscy to jakoś tam przeżyli i do następnego roku mamy spokój. W każdym razie bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Życzę Wam wszystkiego najlepszego na święta. Przed Nowym Rokiem się jeszcze zobaczymy, więc sylwestrowe życzenia zachowam sobie na później. A kiedy jest pierwszy? Cofam. Więc z racji, że widzimy się po raz ostatni w tym roku, bardzo Wam dziękuję za ten dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdzie udało mi się wrócić, gdzie wróciłem do nagrywania i że jesteście tutaj z powrotem ze mną, że komentujecie. Zachęcam Was do komentowania, być może podzielcie się jakimiś swoimi historiami w tym kontekście, o którym dzisiaj opowiedziałem. Życzę Wam przede wszystkim na nowy rok tego, żebyście nie mieli do czynienia z takimi osobami, bo to nigdy nie jest fajne doświadczenie, żebyście mieli super ekipę w pracy i po prostu, żeby wszystko było jak najlepiej. Prawdopodobnie jakieś bardziej wysublimowane życzenia noworoczne jeszcze wysmażę w następny poniedziałek, czyli pierwszego stycznia. A tymczasem bardzo Wam dziękuję <laughs> już teraz na pewno za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w następnym, widzimy się za rok, hehe. Na razie.